Contango wbrew pozorom to nie jest nazwa tańca, ale zjawisko, które występuje na rynku terminowym i to nie tylko w przypadku kontraktów surowcowych. Co warto o contango wiedzieć i jaki ma wpływ na handel kontraktami terminowymi? Zapraszam do materiału. Zaczynamy kolejny odcinek naszego kursu z dźwignią na G P W, który ma na celu przybliżenie Ci tematu kontraktów terminowych i którego partnerami są Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie i Dom Maklerski BOŚ. I dzisiejszy odcinek będzie poświęcony tematowi, który kojarzy się raczej z rynkiem surowcowym, a mówiąc bardziej precyzyjnie z kontraktami terminowymi, których instrumentami bazowymi są właśnie różnego rodzaju surowce i metale. Mowa oczywiście o zjawisku contango, no i o zjawisku, które jest do niego przeciwne, czyli backwardation. I o co tak naprawdę chodzi? Kiedy te oba zjawiska występują, co oznaczają, jakie mogą mieć konsekwencje dla naszych pozycji na kontraktach terminowych. Natomiast zanim zacznę, standardowo przypominam, że kontrakty terminowe to lewarowane instrumenty pochodne. Co za tym idzie, cechują się one wysokim ryzykiem inwestycyjnym. A to, w jaki sposób działają, może być niezrozumiałe dla wielu uczestników rynku, dlatego też futuresy są odpowiednie wyłącznie dla osób, które rozumieją i które przyjmują ryzyko handlu z dźwignią finansową. W tym oczywiście również w skrajnych przypadkach biorą na siebie możliwość strat, które przewyższą zainwestowany kapitał. To tyle ostrzeżeń. Wracamy do tematu. Jak sama nazwa wskazuje, kontrakt terminowy ma swój termin ważności, czyli taką ściśle ustaloną datę wygaśnięcia. Futuresy są notowane w seriach, które tradycyjnie już są ostatecznie rozliczane na zakończeniu sesji w trzeci piątek konkretnego miesiąca, więc jeżeli chcemy utrzymać naszą pozycję na konkretnym futuresie dłużej niż wynosi termin wygaśnięcia serii kontraktu, no to musimy dokonać tak zwanego rolowania, czyli przeniesienia naszej pozycji na kolejną, czyli tę wygasającą w przyszłości serię tego samego kontraktu. A w zasadzie nie tego samego kontraktu, ale kontraktu na ten sam instrument bazowy. I na przykład jeżeli mamy pozycję długą, powiedzmy, że o wolumenie, no dajmy na to trzech kontraktów na grudniowej serii F W dwadzieścia, czyli kontraktu na W I G dwadzieścia, która wygaśnie w piątek siedemnastego grudnia, no to chcąc utrzymać ją dłużej w czasie, powinniśmy przed datą wygaśnięcia grudniowego kontraktu zamknąć pozycję i otworzyć longa, czyli też długą pozycję o wolumenie analogicznym, czyli trzech kontraktów na kolejnej, najbardziej płynnej sesji, czyli marcowej. Z rozliczeniem pozycji można też poczekać do wygaśnięcia kontraktu, e, tego grudniowego i wtedy dokonać rolowania. Na jaką sytuację mm, tak naprawdę wskazuje zarówno contango, jak i backwardation. Dochodzimy do tego wspomnianego już tytułowego mm, zarówno contango, jak i backwardation. One są związane bezpośrednio z rolowaniem kontraktu. To jest zjawisko, które polega na różnicy pomiędzy ceną na rynku kasowym, czyli spot, a terminowym. I contango określane też jest jako forwardation. To jest sytuacja, w której cena rozliczeniowa wygasającego kontraktu ustalana na bazie rynku kasowego, czyli instrumentu bazowego, jest niższa od tej z kolejnej serii kontraktu. I to jest zjawisko kojarzone szczególnie z rynkiem terminowym surowców, gdzie mamy do czynienia z futuresami, które cechuje e, fizyczna dostawa instrumentu bazowego, czyli na przykład ropy, miedzi, soi i tak dalej, i tak dalej. Niewielkie contango jest w zasadzie czymś normalnym na tych rynkach, nawet można by powiedzieć, że wręcz pożądanym. Natomiast wysokie contango zachęca producentów do magazynowania produkowanego surowca i do tego, żeby go odsprzedać w przyszłości po bardziej atrakcyjnych, czyli oczywiście po wyższych cenach. I anomalie związane z ogromnym contango miały miejsce chociażby w kwietniu zeszłego roku i to na krótki czas doprowadziło do historycznego spadku notowań ropy amerykańskiej, czyli ropy W T I na giełdzie NYMEX, gdzie ceny spadły poniżej zera, no i wszyscy, dosłownie wszyscy o tym mówili. Contango występuje też na futuresach, oczywiście notowanych na giełdzie papierów mm, wartościowych. Taka sytuacja miała miejsce chociażby na futuresie mm, F W dwadzieścia, czyli na W I G dwadzieścia przy rolowaniu w marcu tego roku. dziewiętnastego marca kontrakt F dwadzieścia H dwadzieścia jeden, F W dwadzieścia H dwadzieścia jeden, czyli marcowy, mm, został rozliczony po kursie tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden punktów. A natomiast kolejny kontrakt czerwcowy z oznaczeniem F W dwadzieścia M dwadzieścia jeden zamknął sesję dziewiętnastego marca na kursie tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć punktów, więc jak nie trudno policzyć, contango wyniosło wtedy osiem punktów, czyli było warte sto sześćdziesiąt złotych. Dlaczego tyle? Dlatego, że każdy pojedynczy kontrakt ma, e, mnożnik mm, sto sześćdziesiąt złotych na pojedynczy kontrakt, bo mnożnik to jest dwadzieścia złotych. Stąd też jeżeli mamy osiem punktów, no to jest to warte sto sześćdziesiąt złotych. W przypadku backwardation to jest zjawisko przeciwne do contango, sytuacja, w której cena rozliczeniowa wygasającego kontraktu jest wyższa od ceny kontraktu z kolejnej serii. I taką sytuację mieliśmy niedawno, bo siedemnastego września kontrakt wrześniowy F W dwadzieścia U dwadzieścia jeden został rozliczony, czyli wygasł po kursie dwa tysiące trzysta dwadzieścia pięć punktów. Natomiast ta sama sesja zamknęła się dla grudniowego kontraktu, czyli tego obecnie najbardziej płynnego, o oznaczeniu F W dwadzieścia Z dwadzieścia jeden na kursie dwa tysiące trzysta trzydzieści. Więc mieliśmy do czynienia, jak nie trudno policzyć, z backwardation o wartości pięciu punktów, czyli warte sto złotych na każdy kontrakt naszej pozycji, ze względu na ten wspomniany już mnożnik dwudziestozłotowy. No i na sam koniec oczywiście warto się zastanowić nad tym, jaki wpływ na nasze pozycje mają zarówno contango, jak i backwardation. I tak naprawdę, jeśli chodzi o pozycje na kontraktach terminowych, to w zasadzie oba zjawiska jakiegoś wymiernego wpływu na wynik naszych transakcji po prostu nie mają, chociaż często straszy się nimi traderów korzystających z futuresów. Mówi się: uważaj na contango, uważaj na rolowania i tak dalej, i tak dalej. Natomiast rolowania zawsze przecież dokonujemy samodzielnie i ono samo w sobie nie wpływa na nasz rachunek, poza tym, że musimy zamknąć pozycję na wygasającej serii kontraktów i otworzyć na kolejnej serii, co będzie się wiązało z koniecznością poniesienia kosztów transakcyjnych, wzięcia na siebie spreadów i tak dalej, i tak dalej. W przypadku contango i naszej pozycji długiej można powiedzieć, że mm, przechodząc na kolejną serię futuresów, w których będziemy otwierać transakcje przecież po wyższych cenach, w pewien sposób odbieramy sobie część przestrzeni rynkowej do wzrostów, co może być postrzegane jako niekorzystne. Czyli contango dla naszej pozycji długiej no nie będzie takie super. Natomiast samo w sobie na nasz wynik nie będzie wpływać e, zero-jedynkowo. Natomiast analogicznie będzie to wyglądało w przypadku pozycji krótkiej i występowania backwardation przy rolowaniu kontraktu. E, wtedy również e, będzie to nie do końca dla nas korzystne, bo jesteśmy w pozycji długiej, a musimy otworzyć pozycję niżej. Jesteśmy przy pozycji krótkiej i musimy otworzyć pozycję niżej. I oczywiście odwrotnie, kiedy rozgrywamy spadki i rolujemy kontrakty z contango, otrzymujemy jakby dodatkową przestrzeń rynkową do spadków, bo otwieramy pozycję po wyższej cenie niż zamknęliśmy poprzednią. Natomiast wspomniałem, że ani backwardation, ani contango nie są jakoś specy-, nie są jakimś specjalnym zagrożeniem dla traderów na rynku terminowym, chyba że dochodzi do jakichś anomalii. Natomiast w przypadku mm, rynków, które przynajmniej w teorii wydają się mieć niewiele wspólnego z futuresami, chodzi mi tutaj o rynek E T F-ów, mm, contango może mieć spory wpływ na naszą, na nasz wynik, e, naszej pozycji, a w zasadzie może na po prostu naszą transakcję. Chodzi tutaj o to, że część kontraktów E T F, które stosują replikację syntetyczną za pomocą kontraktów terminowych, czyli po prostu, mm, no, one odzwierciedlają dzia-, zachowanie instrumentu bazowego właśnie za pośrednictwem kontraktów terminowych. Tam, gdy dochodzi do contango, to to dla nas jest, dla nas jako posiadaczy jednostek funduszu E T F o takiej strukturze, jest to po prostu niekorzystne dla naszego wyniku i wtedy rzeczywiście na takie kontrakty surowcowe trzeba, nie tyle kontrakty, na takie fundusze surowcowe replikowane przez, e, za pomocą futuresów, trzeba wtedy uważać. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że był dla Ciebie interesujący i że do czegokolwiek Ci się przyda, szczególnie jeżeli nie do końca wiedziałeś bądź wiedziałaś, że contango może być zagrożeniem dla pozornie, e, niezagrożonych, e, pozycji na kontraktach, na, na funduszach E T F. Jeżeli tak, to daj łapkę w górę, subskrybuj kanał F X Mag i oczywiście przypominam, że w sprzedaży jest dwudzieste siódme wydanie naszego drukowanego magazynu dla inwestorów. Szczególnie zachęcam Cię do prenumeraty. Sprawdź też nasze promocje na Black Friday, a jeżeli oglądasz to już po Black Friday, to nic straconego, bo z kodem rabatowym wiedza, z kodem rabatowym, e, wiedza dwadzieścia procent zniżki na każdy produkt w naszym sklepie. Więc jak najbardziej promocje w naszym, e, promocje w naszym sklepie są nie tylko na Black Friday, nie tylko na Cyber Monday, nie tylko na Black Week i tak dalej, i tak dalej. My natomiast widzimy się w kolejnym odcinku z dźwignią na G P W. Do zobaczenia.